Ostatnio mam bardzo dużo pomysłów na filmy i tematów, które chcę poruszać. No i mnoży mi się dużo różnych pomysłów i non-stop coś mi przychodzi, a to nagraj, a to nagraj. No i nie jestem w stanie po prostu cały czas siedzieć na telefonie, nie? Że to nie jest do końca zdrowe. No do, dosyć dużo, dosyć dużo i ja mm, nagrywam tego duże ilości na, naraz, bo mi te pomysły uciekają. Więc nie wiem, albo zacznę sobie spisywać te pomysły i rozkładać to. Mm, zobaczymy. Na ten moment takie najważniejsze, co mi przychodzi, był live u Andrew Sygnalisty. Połączył się z Tomaszem Potapczykiem. Tomasz Potapczyk ostatnio na swoim kanale zamieścił wywiad z pułkownikiem, emerytowanym pułkownikiem Riccardo Bossi z Australii o korzeniach włoskich. Jego rodzin, jego rodzice to Włosi i dlatego on ma takie nazwisko włoskie. I ten pułkownik, on, on jest na tym poziomie świadomości co Trump, tak? Czyli na, na, tym, na tej poziomie wiedzy i, i tak dalej. I dlatego Tomasz zrobił z nim wywiad. I to cudowne, że to się w ogóle udało. To jest tak bardzo ważne, żebyśmy się też kontaktowali między narodami, nie tylko w obrębie w Polsce, tylko żebyśmy właśnie wychodzili też i łączyli się z innymi ludźmi, z różnymi narodami łączyli się i wymieniali te perspektywy. Co to daje? Ogromną taką jedność, czuje się takie wsparcie. Kurczę, u nas tak samo jest, u nas tak samo jest. I jak się wymieniają ludzie tymi, co się u nas dzieje, co się u was dzieje, no to wtedy i zarówno widzowie, którzy oglądają, no daje to takie poczucie jedności, poczucie bezpieczeństwa, tak? I takie poczucie zrozumienia, tak? Że, że jest ktoś, kto widzi to, co ja. I to jest coś pozytywnego. Dlatego trzeba to robić. Oczywiście wiadomo, trzeba znać dobrze język, tak, żeby móc na takie tematy rozmawiać. Tomasz y, mieszkał za granicą, więc on no, potrafi się językiem angielskim posługiwać, takie rozmowy prowadzić i to jest mega mocne, tak? I to, że mu się udało e, przeprowadzić tą rozmowę, to bardzo no, dobrze O nim świadczy, tak, że mu się to udało osiągnąć. I ten kierunek jest bardzo dobry, czyli konfrontowanie tego, co się z, z, po prostu u nas dzieje, skonfrontowaniem z tym, co się dzieje gdzieś tam indziej i z perspektywami ludzi za granicą. I okazuje się, że mm, widzimy to samo, tak, że gdzieś indziej ten sam problem jest. Można tak się wzajemnie wspierać w ten sposób. To też tego typu rozmowy zagrani- zagraniczne, one też dzięki temu pozyskujemy wiedzę i wiemy mniej więcej, w jakim kierunku to wszystko idzie. Bo wiadomo, z telewizji się tego nie dowiemy, czyli to, co się naprawdę dzieje, nie jest podawane w telewizji. Są pewne procedury, jeśli chodzi o działanie służb. Interesowałam się tym, czytałam na ten temat, jeśli chodzi o przestępczość zorganizowaną. Służby mają swoje procedury. To jest wszystko mądre, to jest wszystko przemyślane. To ma tak być. W taki sposób działają, to się sprawdza, więc służby doświadczone w tym wiedzą, że tylko jest taka droga rozpracowywania zorganizowanych grup przestępczych i no, z jakiego rodzaju wrogiem ma się do czynienia tutaj, prawda? Bo to zależy, z jakim wrogiem ma się do czynienia. Jakby co do czego dotyczy konkretnie ta przestępczość. I najpierw podam w skrócie te procedury, jak to wygląda. Więc jeżeli mamy do czynienia z przestępczością zorganizowaną, to służby otrzymują pewne komunikaty i podejmują obserwacje. To wszystko się odbywa w ukryciu. Działają w taki sposób, żeby nawet osoby postronne nie były świadome tego, co się dzieje. Nikt nie może widzieć, co oni robią. Potem, potem jest tak, że y, muszą dostać y, muszą dostać zgodę, tak? Czyli żeby móc zarejestrować coś, nagrać coś, wiecie, podłożyć podsłuchy, podłożyć kamery i tak dalej, i tak dalej, żeby zdobyć dowody, muszą mieć zgodę sądu. Więc jeżeli coś jest podejrzanego, oni kierują się do sądu, sąd wydaje zgodę i oni pod przykryciem wypuszczają swoich ludzi, no i zdobywają te dowody. Tak? Kiedy już zdobędą te dowody, no to kierują się do prokuratury Czy prokuratura do sądu, jakoś, jakoś to tak było, tak, że poproszą o tą zgodę na nalot i przedstawiają te dowody i można tak zrobić, że zrobią nalot, a potem uzyskają tą zgodę, nie? Więc ludzie nie mają zielonego pojęcia, co się dzieje, że dokonuje się obserwacja. W zależności od tego, z jakiego rodzaju mamy problemem do czynienia, z jaką grupą przestępczą, z jakim, jaką przestępczością mamy do czynienia, jakiej to jest skali, obserwacja no, dokonuje się poprzez kilka, kilkanaście osób. Tak? Im bardziej jest poważny problem, tym więcej ludzi kontroluje tą sytuację, nie? Ten, to dane miejsce, gdzie dokonuje się przestępczość, tym więcej ludzi jest w to zaangażowanych. Kilkanaście funkcjonariuszy może być zaangażowanych w obserwację danego miejsca, gdzie znajduje się, gdzie dokonuje się ta przestępczość. I nikt o tym nie wie i ma nie wiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że to by się nie udało. Przestępcy wiedzą, w jaki sposób policja ich podchodzi, w jaki sposób policja działa. Nie są e, głupi, więc się zabezpieczają. Zamieszczają kamery wokół przestęp- miejsca, gdzie dokonuje się przestępczość. E, montują kamery, żeby kontrolować wszystko, oświetlają wszystko, żeby wiedzieć, kto się kręci. Więc żeby złapać przestępcę, trzeba działać w ukryciu, znaczy pod przykryciem, dlatego że jeśli oni by widzieli otwarte, otwarte działanie funkcjonariuszy, to oni bardzo by spieprzyli szybko i ukryli dowody. A chodzi o to, żeby funkcjonariusze mogli znaleźć te dowody, znaleźć to, wiecie, to, co jest kluczem tej przestępczości, nie? Tym problemem, nie? Na przykład jak mamy do czynienia z narkotykami, to oni specjalnie tak działają, żeby przestępcy się nie zorientowali i żeby tych narkotyków gdzieś nie ukryli i nie wywieźli. Rozumiecie? To by się nie udało, gdyby to było w otwarty sposób. Dlaczego nie może być w otwarty sposób, że wiecie, wchodzą i wiecie, nie? Nie mogą być tylko przesłanki, muszą być dowody. A żeby zdobyć dowody, trzeba bardzo długo monitorować przestępców, obserwować ich. To musi być wszystko legalne, tak? Yy, dlatego to wszystko trwa, dlatego to mm, zajmuje tyle czasu.
Dokonują tej obserwacji poprzez kamery, swoich ludzi nasyłają i tak dalej. Ale wy tego nie widzicie. Wy nie jesteście świadomi tego, że wasz budynek na przykład jest obserwowany, bo w waszym budynku znajduje się przestępca. Nie macie o tym zielonego pojęcia. To jest wszystko specjalnie tak wymyślone, by udało się złapać przestępców. Rozumiecie?